Żywa szopka, Święty Mikołaj czy Teatr Ognia to tylko niektóre z atrakcji, jakie odwiedzający mogli zobaczyć na chorzowskim Jarmarku Bożonarodzeniowym. Ulica Jagiellońska wypełniła się świątecznymi kramami i zwiedzającymi w weekend siódmego i ósmego grudnia. Goście mogli podpatrzeć, jak Remigiusz Rączka przygotowuje wigilijne potrawy, posłuchać występu Joanny Bartel czy wraz z elfem pośpiewać kolendy.
Jarmark Bożonarodzeniowy. Spotykamy się na ulicy Jagiellońskiej, żeby przed świętami zaopatrzyć się w produkty tradycyjne. Z, dzięki uprzejmości pana prezydenta każdy, kto skorzysta z tych atrakcji, może się napić bezpłatnie kawy i herbaty. Mamy tutaj warsztaty rzeźbienia z lodu, warsztaty ubierania choinek, warsztaty robienia strojków, które wykonują wolontariusze Chorzowskiej Strefy Wolontariatu. Można sobie zrobić zdjęcie Mikołajem, jest konkurs kolęd, konkurs jazdy na sankach.
Dzisiaj tutaj na jarmark e, przygotowaliśmy rzeźbienie na żywo e, pana Gerarda e, i warsztaty dla dzieci, pięć stanowisk. Tutaj widać e, pracę dzieci powystawiane na scenie. E, to wyrzeźbiły same dzieci.
Na świątecznych stoiskach można było zaopatrzyć się zarówno w świąteczne rękodzieło, jak i w przeróżne smakołyki.
Oferujemy towar świąteczny, duży wybór świec z firmy Artman, stroiki, wszystko nasze dzieło, jakieś ozdoby świąteczne, serwetki.
Wszystkie nasze wyroby, wszystkie wędliny są najwyższej jakości. To są produkty całkowicie pozbawione konserwantów. Podajemy też krupniok na ciepło i kiełbaskę taką wędzoną zbójnicką.
Są wypieki tradycjonalne z Wilna. Ciasto drożdżowe, sękacze, chlebki żytnie na zakwasie.
Serwuję miodki i inne produkty pochodzące głównie z pszczół, pierzgę, orzechy w miodzie. Wszystko po prostu, co jest w tym okresie na chodzie, że tak powiem.
Sam raz na zimę.
Sam raz na zimę. Z tym, że oczywiście, no wiadomo, że miód nie czyni cudu, należy zapobiegawczo go brać dosyć wcześnie, zacząć od jesieni, no ale w tym okresie przedświątecznym, zwłaszcza panie, które pieką ciasto, pierniki świąteczne, więc jak najbardziej.
Co smacznego udało się dzisiaj zdobyć?
Pierwszy raz w życiu moczkę jemy.
Czyli?
No, potrafię wigilijną, ale pyszna jest. Z tym, że za dużo roboty, to nie na, <laughs> na współczesne czasy.
Kuzynka moczka pierwszy raz je.
Moczkę, którą pan Rączka ugotował i pierwszy raz jem.
Wszystko jest ciekawe, i sanie, i Mikołaj. Tak, no te zwierzątka są bardzo fajne.
Odwiedzający jarmark mieli również okazję spotkać się z piłkarzami Ruchu Chorzów, Markiem Szyndrowskim i Martinem Konczkowskim.
Czuć już tą atmosferę świąteczną powoli, tak więc cieszymy się, myślę, że przyjdzie jeszcze więcej ludzi, bo na, na razie za dużo ludzi nie ma, ale myślę, że tak jak mówię, no, święta coraz to bliżej, tak więc trzeba już ten nastrój i atmosferę robić.
Nastrój i atmosfera bardzo dobra, szczególnie po derbach.
No na pewno, na pewno, tym bardziej cieszy, że wczoraj derby zwycięskie, tak więc może dlatego tyle ludzi nie ma, bo jeszcze świętują.
Dla kibiców jakby na, święty, na święta prezent taki, także na pewno jest y, atmosfera super teraz.
Lulaj najśliczniejsze świata słoneczko.
Jako święty Mikołaj chciałem życzyć wszystkim Państwu ciepłych, rodzinnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, zasta- zastanych stołów i rodzinnej atmosfery.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.